Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z przyrodą Gorczańskiego Parku Narodowego. A bohaterem dzisiejszego spotkania będzie gatunek, który nie jest jakimś gatunkiem rzadkim, szczególnej troski na terenie naszego parku, ale zyskał sobie ważne miejsce wśród gatunków występujących na terenie parku. Stał się wręcz gatunkiem flagowym, sztandarowym, czy wręcz powiem gatunkiem herbowym naszego parku. I chyba większość z Państwa domyśla się, że chodzi o salamandrę plamistą. Serdecznie zapraszam. A tytuł naszego kolejnego odcinka to jest Przebudzenie salamandry. Salamandra plamista jest jednym z płazów występujących na terenie naszego kraju. Należy do grupy płazów ogoniastych. Mamy tutaj na rycinie przedstawione płazy występujące na terenie Polski. Jak widzimy, salamandra plamista jest bardzo okazałym i największym z naszych krajowych płazów ogoniastych. Bardzo oryginalnym, należy do filogenetycznie bardzo starych gatunków, przypominających wręcz jurajskie gady. Można powiedzieć, że jest taką miniaturką gadów, które kiedyś żyły w przeszłości. Salamandra plamista, jak widzimy na mapie rozmieszczenia, występuje w środkowej i południowej Europie. Należy do gatunków no, o niższej kategorii zagrożenia. Jest to kategoria, którą nazywa się gatunkami kategorią najmniejszej troski. A gdzie w Polsce występuje salamandra? Gdzie ją możemy spotkać? Gdzie są jej naturalne miejsca występowania? Tutaj na, mamy mapy rozmieszczenia kilku płazów występujących na terenie naszego kraju. Widzimy, że niektóre z nich, takie jak traszka zwyczajna czy traszka grzebieniasta, występują niemal na terenie całego kraju. To są te dwie mapki, kontury naszego kraju widoczne od dołu, a kolejnych kilka gatunków, takich jak traszka górska, traszka karpacka czy nasz herbowy gatunek salamandra plamista, występują tylko w południowej części kraju i są związane przede wszystkim z naszymi górami, Karpatami i Sudetami.
W przypadku salamandry plamistej mamy również stanowiska rozrzucone nieco w pozostałej części kraju, ale prawdopodobnie są to stanowiska introdukowane, stanowiska jakby, które zostały sztucznie stworzone przez człowieka, który przeniósł salamandrę w, w siedliska, które, na których wcześniej nie występowały. Zatytułowaliśmy to nasze spotkanie Przebudzenie salamandry i na początku należy sobie zadać pytanie, no, czy to do końca jest takie przebudzenie dla wszystko, wszystkich osobników salamandry. Oczywiście dla większości dorosłych osobników, które jak większość płazów no, muszą zimę przehibernować, są gatunkami zmiennocieplnymi, przetrwanie takiego okresu po prostu by nie było możliwe, a okres zimowy właśnie spędzają zapadając w sen zimowy albo takie zimowe odrętwienie. I tutaj trzeba dodać, że ostatnie badania, obserwacje, monitoring prowadzony na terenie naszego parku wykazuje, że jednak w okresie zimowym nie tylko dorosłe osobniki salamandry hibernują gdzieś w norkach, we wnękach, pod korzeniami, w próchniejących pniach, ale również spotykamy inne osobniki salamandry, które wcale nie śpią. Nie śpią, ale okres zimowy spędzają pod lodem, w potokach. Tu mamy przykład salamandry, nie osobnika dorosłego, ale larwy salamandry przypominającej kijankę, którą, która została stwierdzona pod lodem w dniu dwudziestego ósmego stycznia. Czyli mamy dowód na to, że nie będzie tutaj zimowego przebudzenia, wręcz jest to kontynuacja życia, która, które trwało pod lodem w przypadku larw. Oczywiście larwy takie na wiosnę dalej kontynuują swój, swoje, swój rozwój, swoje życie, ale możemy je odróżnić od larw, które będą na bieżąco rodzone przez dorosłe larwy po wiosennym, wiosennym przebudzeniu. I te larwy, które urodziły się w jesieni i które przeżyły pod lodem, one wyglądają nieco inaczej i ich rozwój będzie się kończył wcześniej, szybciej. Niekiedy już tu widzimy, że Larwa, której zdjęcie zostało zrobione czwartego maja, właściwie już zbliża się do przeobrażenia, czyli z niej może powstać już dorosła mała salamandra, nawet w okresie maja czy czerwca. A dorosłe salamandry budzą się z zimowego snu przy dłużej trwających deszczach, przy ociepleniach. Temperatura musi wzrosnąć do około pięciu do dziesięciu stopni i przy dużej wilgotności, przy dużych opadach deszczu salamandry prawdopodobnie, no, odczuwając ten sygnał wilgotnościowy, sygnał ciepłoty, opuszczają swoje zimowe kryjówki, zimowe zakamarki, tak jak tu widzimy, spod jamek znajdujących się pod skałą salamandra wychodzi i oczywiście rozgląda się po takim zimowym przebudzeniu. Co robią, jakie są ich pierwsze czynności życiowe po, po takim przebudzeniu? Często jeżeli, jeżeli wybierzemy się w okolice cieku w okresie nocnym, w porą, porą nocną, no to możemy zobaczyć kroczące salamandry. Z reguły po opuszczeniu tej zimowej kierówki, kryjówki większość samic kieruje się do cieków wodnych. Kieruje się do cieków wodnych i szuka odpowiednich miejsc do urodzenia larw. Są to przeważnie niewielkie zastoiska w ciągu górskiego potoku, w ciągu właśnie takiego jakiegoś strumyka w piętrze pogórza, zastoiska, w których larwa później będzie mogła kontynuować rozwój, będzie mogła żyć, będzie mogła polować. Salamandra szuka takich miejsc i zanurzając się niemal do połowy tylną część ciała w takim zbiorniczku, rodzi larwy, rodzi już żywe larwy, co jest ewenementem wśród płazów. W większości przypadków Do zbiorników wodnych czy do cieków składane są jednak przeważnie z krzek, takie małe jajeczka, i z nich dopiero później w nich rozwijają się zarodki i z nich po oswobodzeniu tej osłonki jajowej wydostają się do zbiornika młode osobniki. W przypadku salamandry te osłonki jajowe pękają w jajowodach samicy i na świat przychodzą już malutkie osobniki, osobniki, które są nieco podobne do kijanek, mają jednak nie jedną, a dwie pary nóg już od razu, mają też pierzaste skrzela, co je różni od kijanek żaby trawnej, powiedzmy. I z chwilą urodzenia te małe salamandry są już zdolne do samodzielnego życia, czyli muszą już polować, żeby przeżyć, muszą zdobywać pożywienie. Czasami wśród larw salamandry zdarzają się również osobniki pozbawione pigmentu, białe, albinosy. Oczywiście jest to nie lada gratka spotkać takiego albinosa wśród larw salamandry. One są ciekawe, ale prawdopodobnie ze względu na swoje ubarwienie i brak takiego maskującego koloru, który mają zazwyczaj większość larw, są prawdopodobnie bardziej narażone na ataki innych zwierząt, które się tymi larwami żyją. A że takie ataki się zdarzają, to mamy tutaj jeden z dowodów, mianowicie larwa salamandry pozbawiona części ogona. Prawdopodobnie jest to ofiara ataku być może drapieżnego jakiegoś małego ssaka, jakiejś ryjówki, albo jakiegoś sorka, albo jakiegoś któregoś z ptaków, które również korzystają z larw jako pokarmu nad górskimi ciekami. Larwy salamandry spędzają kilka miesięcy w zastoiskach górskich potoków. W tym czasie oczywiście polują, w tym czasie powiększają swoje rozmiary, Z około trzech centymetrów, które mają salamandry po urodzeniu, dorastają do około sześciu do siedmiu centymetrów. I takie sześcio-siedmiocentymetrowe larwy, już bardzo, już duże, z czasem y, zmieniają swój wygląd po około czterech miesiącach, przybierają inne kolory, pojawiają się na ich ciele żółte plamy, już takie nawiązujące do osobników dorosłych. Skrzela pierzaste na początku, duże, ulegają redukcji, stają się coraz mniejsze i z czasem stopniowo zanikają. Larwy salamandry przeobrażają się w warunkach pogórza, czyli na wysokości poniżej sześciuset metrów nad poziomem morza. Najczęściej w sierpniu, we wrześniu już bardzo rzadko spotykamy larwy. Czyli pod koniec sierpnia takie larwy stopniowo zamieniają się w małą salamandrę. Jest to bardzo ciekawe zjawisko, metamorfoza takiej, takiego zwierzątka, które żyje pod wodą w zupełnie innym środowisku, oddycha skrzelami i które przechodzi na ląd, zmienia zupełnie działalność swojej, swoich organów, musi zmienić sposób oddychania, sposób zdobywania pokarmu. Lato dla salamander, dorosłych salamander wcale nie jest łatwe, jeżeli chodzi o tryb życia. Oczywiście okres wiosny, okres, gdzie jest dużo opadów jeszcze deszczu, sprzyja salamandrom, natomiast im bardziej wchodzimy w okres lata, tym, tym staje się to trudniejsze dla salamander. Niekiedy byliśmy bardzo <clears throat> zaskoczeni, że w okresie lipca, sierpnia no praktycznie nie mogliśmy ani w dzień, ani w nocy, nawet czasami po intensywnych opadach spotkać salamandry. Podejrzewamy, że dorosłe salamandry właśnie po przebudzeniu spędzają ten okres aktywny w okresie wiosny, kiedy składają, rodzą samice, oczywiście w tym przypadku larwy do, do cieków wodnych. Niekiedy również odbywa się w małym okresie, zakresie okres godowy salamander w tym czasie. Samice też szukają, samce szukają samic, które no, nie będą rodzić, a które mogą być zapłodnione w tym okresie. Także również takie przypadki się zdarzają. A później, kiedy nastają już ciepłe, suche dni, dodam jeszcze, że temperatury powyżej dwudziestu siedmiu stopni już stają się praktycznie zabójcze dla salamandry. One muszą się chować. I prawdopodobnie, prawdopodobnie w okresie lata duża część salamander ukrywa się i spędza ten okres w nieznanym nam jeszcze podziemnym świecie salamandry, bardzo słabo zbadanym, albo zapadając w sen taki letni, hibernację, albo prowadząc jakie, jakieś takie ograniczone, ograniczoną aktywność właśnie w tym, w tych podziemnych zakamarkach. Oczywiście w oczekiwaniu na już jesienne, główny jesienny okres gotowy, który przypomina, który zaczyna się we wrześniu i trwa później aż do listopada. Na tym kończymy nasze opowiadanie o przebudzeniu salamandry. Dziękując za uwagę, zapraszamy na kolejne spotkanie w następnym odcinku. Do widzenia.